Witam wszystkich. Dzisiaj będzie taki krótki film, bo przy karmieniu naliczyłem około 70 sztuk molinezji i nie mam pojęcia, co z nimi później zrobię, bo póki co wszystkie akwaria mam zajęte. No, w jednym akwarium są paletki, w drugim akwarium są paletki i w moim akwarium są 3 dorosłe molinezje, 4 gubiki, pełno krewetek, 6 kirysków, nie 6, 5 kirysków i 7 zbrojników Ancistrus. Tutaj mamy najzwyklejszego i mam 4 Green Dragony od pana Pawła 3. Naprawdę fajnie wyglądają, tylko nie wiem gdzie są. A jakby była pora karmienia, to by wszystkie były tutaj na dole. No i tutaj patrzcie, jak już mam niektóre duże te molinezje. To są z pierwszych narodzin. Tutaj widzimy z drugich takie lekko większe, one takie pomarańczowe głowy mają. I te, co się teraz urodziły, to są takie malutkie, o tutaj widać. No i naliczyłem około 70 sztuk. Możliwe, że jest więcej. I ogólnie, no one rosną jak głupie, dosłownie. Te rybki tak szybko rosną. Te największe molinezje, które mi się urodziły, które o, tutaj płynie, one mają 1,5 miesiąca. I są naprawdę, no one już są duże. Tak 2,5 centymetra mają, o tutaj dwie akurat płyną. Gubiki to już w ogóle mają 2 miesiące, no już są praktycznie dorosłe. O, może mi się uda te... O, tutaj jest taka ładna, grubiutka samiczka. Nie wiem, czy już samiec ją tam nie dorwał. I ogólnie dzisiaj pierwszy raz nakarmiłem rybki takimi grubymi ochotkami, nie takimi małymi właśnie, żeby te małe nie jadły, bo te małe to widzicie, jakie są grubiutkie. One wszystkie tam całe jedzenie wezmą, a nakarmiłem takimi grubszymi ochotkami, tutaj widać takie pozostałości, żeby trochę zbrojniki, krewetki i kiryski sobie pojadły. I widzę, że się udało tak zrobić, bo te małe raczej tego nie zjedzą. Mam taką chociażby nadzieję. No i tutaj po prostu chciałem was zapytać, bo oprócz tego, że mi się na pewno urodziły krewetki, bo już widzę, że pod włokami żadna krewetka nie ma jajek, czyli gdzieś tutaj w tym mchu, no na pewno mi się nie uda <laughs> tak przybliżyć, żeby było widać, ale wiem, że są jakieś pojedyncze ja widzę pojedyncze małe krewetki, a się okaże, że tak samo jak z tymi pomarańczowymi będzie, że nagle 10 nowych krewetek będzie. Chociaż tych krewetek zgaduję, że jeżeli będzie taka sama przeżywalność jak wtedy, to nagle 30 więcej krewetek będę miał w akwarium.
Tutaj niestety ten samiec czarny dalej tą żółtą atakuje. Nie wiem, czemu to jest. Możliwe, że albo nie lubi jasnych kolorów u samiczek, albo nie lubi, jak ma samiczka żagiel. Mam nadzieję, że jak podrosną te większe molinezje, te, które się urodziły, to już nie będzie atakował, bo będzie miał zajęcie, no po prostu będzie miał zajęcie innymi samiczkami, tak? Będzie się zajmował. I no krewetki na takim się urodzą, to na pewno sobie zostały, bo one są czyścicielami, u mnie są no idealne warunki, tak jak widać. Tutaj jest pełno tych krewetek. Tutaj są te pomarańczowe, czerwone. O, tutaj nawet. O, ogórka to one jedzą jak głupie te zbrojniki i krewetki. Nawet ślimaki tam widziałem. Ja się cieszę, że mam ślimaki. Wiem, że to jest znak, że trochę za dużo karmię. Chociaż nie wiem, czy za dużo karmię, bo karmię tyle samo. Od początku akwarium karmię tyle samo. Nie karmię ani więcej, ani mniej. Raz w tygodniu dam te właśnie ochotki i takie białe robaczki. Tutaj też jest krewetka. No, staram się znaleźć dla was te niebieskie, moje nowe krewetki i te żółte. Może mi się uda. No i się udało znaleźć tutaj. O, Blue Velvet krewetka. Tutaj od boku, o właśnie tu. No to takich mam trzy i wiem, że trzy żyją. Możliwe, że nawet wszystkie trzy są gdzieś tutaj w tym rogatku, moczarce. A to jest chyba rogatek. Tak, rogatek, rogatek. Już mi tam kiedyś pan Rybka poprawiał. To jest rogatek, a nie moczarka. No i to jest ta krewetka Blue Velvet. O, naprawdę jest, ona jest super. Naprawdę ładne kolory mają. No i tutaj widzicie, ile mam tych molinezji. No jeszcze się okaże, że koło setki jest, bo przy kamieniu tylko 70 widziałem, a się okaże, że jest koło setki. No tutaj jest mój kirysek panda, ale albinus. No takiego nawet mi się udało dorwać. Tak ledwo widać te kolory, ale no mi się podoba takie wyjątkowe albinosy. To jeszcze patrzcie, wyszedł taki ślimak mój. Mam je też praktycznie od początku. Może ktoś wie, co to są za ślimaki. O, właśnie ten taki stożek. O, teraz widać ładnie. O, takie kolory ma. Może ktoś wie, co jest za ślimak, bo mam je od początku. I one po prostu były, nie wiem czy w mchu, najprawdopodobniej były w mchu i już naprawdę są duże, bo one jak na początku to były wielkości tych kamyczków, a już są 2-3 razy takie. No tutaj jest czerwono-biała krewetka, takie paseczki ma fajne. Tam właśnie też jest jedna z tych krewetek. One miały jajka, więc no jestem bardzo pozytywnie nastawiony.
Tutaj czerwona, o, żółta jest. Udało się. Widać tam kawałek żółta. A nie, to pomarańczowa była chyba. Tak, pomarańczowa. Tutaj jest czerwona, tam jest pomarańczowa. No mnie naprawdę zaciekawiły te krewetki, bo przedtem nigdy nie miałem. One są naprawdę fajne. Fajnie czyszczą, wyjadają resztki, łatwo się je rozmnaża. Patrzcie, co ten kirysek zrobił, no jaki głupek. No dosłownie inaczej się go nie da nazwać. On jakoś wpłynął w tą dziurę. Tutaj, o, udało mu się wydostać. Chyba ten korzeń będę musiał poprawić, bo one tam wpływają w tą dziurę i się nie mogą wydostać sobie, tylko płetwy niepotrzebnie ranią. Jeszcze mi możecie dać znać, po ilu, nie wiem, godzinach, dniach wyciągać ten widelec z ogórkiem. To już jedną dobę jest. I one praktycznie to całe zjadły, jak wam przyciemnię, o, no to widać. No i no, nie wiem, co zrobię z tymi molinezjami. Zobaczymy jeszcze, ile ostatecznie przeżyje. Bo już niektóre są naprawdę ładne, fajne, duże. No to jak się jeszcze zaczną rozmnażać, nie wiem, 3 na raz, no to już nie wiem, czy będę sprzedawał, czy jakąś hodowlę. A to drugie akwarium bym musiał mieć. Hodowla, no, moim marzeniem jest kiedyś sobie zrobić hodowlę krewetek na pewno. A molinezję to tutaj bym nawet mógł mieć. Więc po prostu tak, takie, w sumie taka po prostu informacja, że nie wiem, mam około 70 sztuk małych molinezji. Pełno krewetek, bo się urodziły. Niedługo o, jest ten zbrojnik od pana Pawła 3, weloniasty. Naprawdę super są te zbrojniki. No, też sobie pewnie zaraz wejdzie na ogórka i będzie jadł. Jeszcze się niedługo zbrojniki będą rozmnażać, nie wiem. Może kiedyś na kanale jakiś konkurs się zrobi, albo nie wiem, sprzedam, rozdam te rybki. No więc jak widzicie, naprawdę już mi się udało taki raj zrobić dla tych rybek. Takie warunki fajne mają. Młode się po prostu ukrywają tutaj i przeżywają. No tutaj też zbrojnik chyba od pana Pawła 3, bo nie ma tych takich plamek. Chociaż nie jestem pewien, czy to jest właśnie ten. Tak mi się wydaje, bo mam 4 Green Dragony. Na pewno ten weloniasty jest od pana Pawła 3. No i miał być krótki film, to już 9 minut. Ach.
Chciałem tylko dwie informacje powiedzieć, że się już krewetki urodziły i że 70 małych molinezji mam, a tutaj rozgadałem się o jakichś głupotach. Patrzcie, nie wiem, czy było widać, jak się biją o jakiegoś robaczka tam. Dwie molinezje. Nie wiem, czy było widać na filmie. Krótki film miał być o dwóch informacjach tylko i jak zawsze wyszło długo. O, i wam mogę powiedzieć, że chyba już no nie widzę, żeby ta płetwa była, a nie, jeszcze lekko jest czerwona, ale jak już widzicie, jest o wiele lepiej z tym zbrojnikiem, bo on taką płetwę miał czerwoną, więc no. Bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co byście na moje miejsce zrobili z tymi molinezjami, bo jak widzicie, mam ich pełno. No krewetki na pewno sobie zostawię, bo zaciekawiły mnie. A molinezję, no nie wiem, się zobaczy. Więc dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i do następnego filmu.